Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before.
Dziękujemy wszystkim mieszkańcom, wszystkim sympatykom, kolegom z zaprzyjaźnionych jednostek, którzy też tutaj na, na nasze zaproszenie licznie odpowiedzieli. Wielkie dzięki za to, że tu z nami jesteście. Czuć wasze wsparcie, nie mówię tylko o kolegach, ale także o mieszkańcach, bo zawsze możemy liczyć na wasze dobre słowo. Odwiedzacie nas też na zebraniach wiejskich, wspomagacie w codziennej działalności. Liczymy na to, że ta współpraca i te relacje będą się utrzymywać. Może kilka słów o, o samym samochodzie. Auto przekazane z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Gostyniu. Dzisiaj o jedenastej, jak wiecie, odbyła się taka oficjalna uroczystość nadania, przekazania aktu, który z Komendy Głównej trafił tutaj przez, przez władze wojewódzkie i powiatowe w nasze, w nasze ręce, w ręce pana prezesa. Jest to akt, który zaświadcza o tym, że <clears throat> jak to powiedział dzisiaj zastępca komendanta wojewódzkiego, zaczynamy należeć do elitarnej grupy Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego i cieszy nas ten fakt. Można powiedzieć, że gdzieś tam ta nasza praca nie poszła, nie poszła na marne.
Szanowni Państwo, druhu prezesie, szanowne druhny, druhowie, chciałbym Wam pogratulować przede wszystkim tego samochodu, ale również jesteście w gronie systemu ratownictwa krajowego. Także no, duże słowa uznania tutaj dla O S P Bodzewo, jak i również dla jednostek, które też przybyły tutaj na, na dzisiejsze spotkanie. No, wyszło to niesamowicie, te race, no coś pięknego. Także oby ten samochód Wam służył, żeby jak najmniej wyjazdów i szczęśliwych powrotów. Dziękuję bardzo.
W imieniu Zarządu Gminnego w Piaskach serdecznie gratulujemy Wam tego samochodu, włączenia do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Cieszymy się, że chcieliście do tego mocno, bardzo mocno i w końcu się to spełniło. Trochę mieliśmy czasu, żeby się przygotować. Małe niespodzianki nas czekały, ale daliśmy radę. Cieszę się bardzo.